Cześć, witajcie! Z tej strony Kubecki i mam do was wielką prośbę. Wielu z was prowadzi pewnie kanały zagrajmerskie, jak i let's playowskie oraz wielu z was robi bardzo dobrej jakości filmy, ale nie są one zauważone przez duże grono użytkowników YouTube. Pod tym filmikiem możecie zamieszczać wasze kanały, a ja będę przeglądał i wybierał kanały z dobrym i konkretnym materiałem, a następnie robił filmy promujące. Jak wiecie, mój kanał nie jest zbyt duży, ale postanowiłem coś z tym zrobić. Filmy promujące kanały pojawią się dość często. Jedyne, co musicie zrobić, napisać w komentarzu nazwę swojego kanału, a ja na niego wpadnę i obejrzę twoją produkcję. Jeśli zainteresuje mnie materiał, na pewno zacznę obserwować twój kanał. Jeśli chcecie się bardziej zaangażować, możecie zrobić odpowiedzi wideo, w którym w skrócie przedstawicie swój kanał i wasze osiągnięcia. Myślę, że wspólnymi siłami zejdziemy daleko, jeśli chodzi o portal, jakim jest YouTube. Pozdrawiam, Kuba.